Czymś tak bardzo <clears throat> ważnym, ponieważ rozmawialiśmy na poziomie dyrektora Marciniaka, na poziomie MZK. Dostarczaliśmy przez ostatnie lata używane autobusy. Teraz mamy okazję dostarczyć najnowocześniejsze, nowe autobusy w ramach programu, który jest właściwie wzorcowym programem dla wykorzystania pieniędzy unijnych i dobrze wygospodarowanych pieniędzy przez miasto. Drodzy Państwo, również Was witam, ponieważ to te autobusy, nasza działalność, wspólna działalność jest przeznaczona, ukierunkowana przede wszystkim dla pasażerów, dla szeroko pojętej społeczności Gorzowa. Bardzo się cieszymy. Ja chciałbym przekazać przede wszystkim gorące życzenia, najlepsze życzenia od nas, czyli Man Trucks and Bus Polska, firmy, która angażuje się w dostarczanie autobusów tutaj między innymi do Gorzowa, od prezesa Momerca, od dyrektora Kałuzińskiego, który odpowiada za sprzedaż autobusów w regionie wschodniej Europy.
Szczególnie do tego najstarszego.